Bond. James Bond.
Witaj, James. Narozrabiałeś ostatnio. Zrobiłeś wokół siebie sporo szumu. Zarząd chciał cię oddalić. Musiałam wiele trudu włożyć w to, żeby przywrócić cię do służby. Uważaj, 007. Nikt nie jest niezastąpiony.
Do rzeczy.
Pojawił się nowy wróg. Atakuje z ukrycia. Jest bardzo podstępny i niewidoczny. Każdy może stać się jego ofiarą.
Kim on jest?
Niestety niewiele o nim wiemy. Ma pseudonim AIDS i należy do tajnej organizacji HIV.
Zatem trzeba go zlikwidować.
To nie takie proste. Póki co jedyną naszą bronią to go unikać. Podejrzewamy, że i ty mogłeś znaleźć się w jego zasięgu.
Wykluczam.
Nie dyskutuj, James. Zarząd od dawna wie o twoich wyskokach. Kolejna misja to dla ciebie kolejna kobieta. Nic nie wiesz o ich przeszłości. Narażając siebie, narażasz naszą misję. Nie możemy pozwolić na to, żeby wróg zwerbował naszego najlepszego agenta. Spójrz tutaj. W laboratorium czekają na twoją próbkę krwi. Musisz wykonać test. Tym razem to rozkaz. Test jest także możliwy wśród cywili. Odtajniliśmy akta. Laboratoria, które wykonują test bezpłatnie i anonimowo, można znaleźć w teczce www.ryzykochania.pl. Tobie także radzę zapoznać się z aktami, agencie. Znajdziesz tam wiele informacji o HIV. Dowiesz się, jak unikać ryzyka, poznasz fakty dotyczące wroga.
A co z misją?
Prawda, zapomniałabym. Q przygotował dla ciebie kilka nowych zabawek, które mogą ci się przydać podczas misji. To tylko zmniejsza efektywność wroga. Po twojej stronie zostawiam jednak zmniejszenie skali ryzykownych zachowań. Bądź ostrożny, James.